Co ty taki irokez faje od fai odpalasz?
A papierosa teraz palę.
Teraz papierosa palisz, a przed chwilką to nie był papieros?
Też papieros amerykański.
A, rozumiem.
Holenderskie takie, wiesz, to są.
A pochwal się tam.
A to mój dzisiaj zarobek, szpęda moja. <laughs>
To na wagę teraz <laughs> kasę rozdaję.
Tak, teraz zbieram na wagę, dokładnie. Teraz wagowo idę.
To po centcie europejskim.
<laughs> Teraz idę wagowo. <laughs>
Ze 2 euro tam masz?
Będzie. Będzie, pewnie.
Irokez, posłuchaj, my gadamy o uzależnieniach, o osobach uzależnionych.
No.
Powiedz mi, jak wielka jest determinacja osoby uzależnionej? Co osoba uzależniona zrobi, żeby zdobyć kasę albo...
No Jacek, no co? No wszystko podejrzewam, mi się zdaje. Wszystko.
Czy może wynosić z domu?
No oczywiście. Pewnie, że tak. Pewnie.
Ale też takie rzeczy o dużej wartości, jakie
Oczywiście, to pierwsze, nie?
komputery,
No jak największa wartość od razu do i żeby od razu spieniężyć, tak? To jest normalne.
telewizor.
Pewnie.
A czy może posunąć się do tego, żeby komuś z domowników na przykład konto wyczyścić bankowe?
Uwierz mi, że do wszystkiego, naprawdę do wszystkiego. Jak jeszcze wie, że nic za to nie będzie miała praktycznie.
Ale rodziny zgłaszają tego typu rzeczy na policję, wiesz?
No tak, no ale... No i... No nie, no zależy też jak to... Nie wiem, jak ci to powiedzieć, Jacek. No kurczę, to jest, wiesz, to jest pytanie takie... Ja mogę powiedzieć o sobie, jak ja bym na przykład zrobił, jak ja bym myślał. A nie wiem, jak, <clears throat> czy inni tak samo myślą, wiesz. Ja jako osoba uzależniona, jak ci to powiedzieć, ja myślę tak, inna może myśleć inaczej i nie wiem.
A ty byś się posunął do tego, żeby komuś
Oczywiście, oczywiście. Ja bym się nawet posunął sąsiada okraść.
wyniósł. No to zrobiłeś kiedyś.
Jakby dało radę, jakby dało radę. Jacek, to jest takie dziadostwo, że naprawdę. Nie ma hamulca, nie ma.
A czy przemoc fizyczna?
No też wchodzi w grę, ale będąc na skrętach, to co to za przemoc, to cię dziecko pchnie i lecisz. <laughs>
Aha.
Taka przemoc. No ale no, do wszystkiego jesteś zdolny, no. Naprawdę. To jest naprawdę takie dziadostwo, że koniec.
Czy kobieta posunie się do tego, żeby kupczyć swoim ciałem?
Oczywiście, że tak. Pewnie.
A właściwie to samo pytanie dotyczy mężczyzny. Czy mężczyzna?
No jak mężczyzna pójdzie, to kobieta nie pójdzie.
Pewnie.
To tak trochę jakby z powodu tego uzależnienia następowała całkowita degrengolada moralności.
No tak, no nie masz, można powiedzieć, hamulca, nie?
Ale czy w ogóle osoba uzależniona ma jakąś taką możliwość oceny, dokonywania oceny moralnej? Czy ty jako osoba uzależniona wiesz, co jest złe, a co jest dobre, czy tego nie wiesz?
Ja ci powiem, no to jak ja, to ja wiedziałem, no to jak ja to... Ja miałem hamulec, nie? Miałem hamulec i po prostu, a może dlatego miałem hamulec, że po prostu, wiesz, ja się nauczyłem tak, że ja miałem. Wiesz, o co chodzi.
A czy tutaj, kiedy jesteś na ulicach Berlina, kiedy no, pracujesz, w cudzysłowie pracujesz na kubeczku, czy zdarzyło ci się ukraść? Albo okraść kogoś?
No wcześniej tak, no wcześniej chodziłem na sklepy, kradłem. <clears throat> A to dużo wcześniej, nie? I na kubku siedziałem i chodziłem na sklepy i na banku stałem, nie?
A kiedy jesteś tutaj teraz, czy zdarzyło ci się ukraść?
Nie. 4 ponad lata. Nic.
Czyli jednak potrafisz ocenić, co jest złe, co jest dobre.
No tak. No widzisz, 4 lata nic. Zero interwencji, zero nic. Kontroli, zero nic. Zero kradzieży.
A co spowodowało, że to się zmieniło w twojej głowie?
Nie wiem, no powiem ci, że wbiłem sobie do tej pustej głowy, <laughs> że to, co potrzebuję, to ja sobie siedząc zarobię i nie mam problemów, nie? I po prostu nie chciałem problemów, nie szukałem problemów, nie szukałem nic.
Czyli kubeczek jest łatwiejszą metodą, ale też bardziej bezpieczną, no bo za to nic nie grozi.
Wiesz. No słuchaj, powiem ci tak. Idąc ukraść, uda ci się, to masz 10 minut pieniądze, tak? Siedząc na kubeczku, możesz mieć trafa, że będziesz miał, że siądziesz i masz, a może być tak, że będziesz 2 godziny siedział i nie będzie, tak? I to jest właśnie to. Ale tak jak ja, to ci mówię. Stwierdziłem, że nie chcę problemów, nie chcę nic, chcę spokój. No i
Ja tak się w ogóle zastanawiałem nad tym, kto w Berlinie wymyślił kubeczek. No, kubeczek jest formą żebraniny, a żebra jest stara jak świat. No, każdej cywilizacji towarzyszą żebracy. Ale w przypadku Berlina, kto pierwszy usiadł na kubeczku? Skąd ty się dowiedziałeś o kubeczku?
skąd się dowiedziałem? No skąd? Przyjechałem, to widziałem, że siedzą.
To już wtedy siedzieli inni.
No pewnie, pewnie.
Ale to od tamtego czasu przez te wszystkie ulice Berlina to przewinęły się miliony euro.
No. A ja początki nie siedziałem na kubku. Stałem na banku. Ja robiłem tak, że o 16 dopiero szłem do roboty na bank. Stałem na banku do 20 i później nie stałem. Rano wstawałem o 10, pod misję szłem to, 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 to i wiesz. I o 4. Albo spałem.
Czyli z tego, co powiedziałeś, Tomek, to wynika, że ty nie kradniesz dlatego, że to jest niemoralne, tylko dlatego, że kubeczek jest prostszy. Gdybyś nie miał kasy z kubeczka, to byś ukradł?
Powiem ci teraz chyba nie. Nie dlatego, że mówię ci, coś takiego mi weszło, tak, że chcę spokój. O to mi chodzi, rozumiesz? Nie chcę problemów, chcę spokój. Wiesz, i raczej nie, ci powiem.
A czy wtedy, kiedy kradłeś, to zdawałeś sobie sprawę z tego, że to jest niemoralne? Czy miałeś z tego powodu wyrzuty sumienia?
Nie zdawałem sobie sprawy, bo wtedy tylko była sprawa zdawania sobie, że trzeba kulki.
A.
Żeby nie cierpieć. No i tyle było, nie?
Czyli ty nigdy tego nie oceniałeś moralnie, czy to jest moralne, czy niemoralne, po prostu...
No, szłem i brałem, no jak trzeba było i tyle.
A jak to właśnie ma wpływ na ocenę innych takich rzeczy, które są moralne lub niemoralne? Na przykład, co myślisz o kłamaniu? Czy kłamanie jest w porządku, czy nie?
No ci powiem, ja kiedyś kłamałem i strasznie kłamałem. Ale teraz już ulica mnie nauczyła, nie kłamię. I powiem ci, że mi lepiej, tak jak ja robię, tak jak ja żyję, nie kłamiąc. To, co mam powiedzieć, to mówię. Nauczyłem się tego, że nie, że trzymam to w sobie, tylko co mam powiedzieć komuś, to mówię od razu prosto w oczy i nie interesuje mnie reakcja, jaka będzie interwencja, jakie co, nie? I wiesz, i powiem ci, że lepiej. Mi się wydaje, że kłamanie nie jest dobre.
Zastanawiam.
Kłamiąc, mi się daje, kłamiąc, robisz pod każdym względem gorzej. Lepiej powiedzieć prawdę. Ja już się przekonałem sam. Wielokrotnie. Lepiej powiedzieć prawdę i mniejsze konsekwencje będą, jak skłamiesz. I później się ktoś dowie, nie? Sam się przekonałem.
Ale ogólnie rzecz biorąc, osoby uzależnione to są kłamczuchy.
No tak, zgadza się. A ja się nauczyłem, widzisz, tak się nauczyłem.
Ale okłamują też same siebie.
No to zgadza się, że okłamują też samych siebie. <clears throat> Oczywiście.
Mi się wydaje, że...
Dlatego ja ci powiedziałem, widzisz, tak samo jak mnie zapytałeś.
Czy biorę? To ci powiedziałem, że nie biorę. Biorę, ale dwie białe kulki, bo muszę. Muszę, bo jest ból taki, że koniec. Czemu mam kłamać? Nie rozumiem tego. Przed kimś mam się ten... Na mnie to jest trochę tak, ja sobie całkiem inaczej to, żebym poukładał. Ja sobie poukładałem to tak, że co mi to da, że ja ciebie skłamię, że nie biorę, a w krzakach biorę. Co mi to da?
Bo wiesz co, zapytam cię, Irokez, o jedną rzecz.
No nic mi się zdaje.
Nie wiem, może ci się moje pytanie nie spodoba, ale niemniej, no gadamy zawsze szczerze.
No.
Wydaje mi się, że ty jesteś taki lekko ospały dzisiaj. Ale to nie jest dlatego, że przywaliłeś, tylko co jest powodem takiej twojej ospałości w tej chwili?
Jacek, to jest codzienność. Od metadonu.
Czyli metadon daje tego typu objawy, tak?
No, spać się chce.
Ach, rozumiem.
Dlatego ci mówię, jak siedzę na tym, jak siedzę na kubku, to ja przysypiam.
Ach, rozumiem.
I to jest, dlatego ci mówię, że mi się rano wstawać nie chce.
Hmm?
Wiesz.
Ale to chyba jest dobre w tym stanie, że masz taką lekką ospałość, ociążałość sobie, bo nie myślisz o głupotach.
Jacek, powiem ci coś takiego, dlatego ci mówię, że tak jak teraz jestem tutaj, to długo tak nie pobędę, bo wrócę do tego. Dlatego ci mówiłem, jak to wszystko wygląda już. I ten. Słuchaj, na chwilę obecną ta ospałość na mnie nie jest zbyt dobra. Jest na mnie uciążliwa. Dlatego, że ja nie mam gdzie się położyć za dnia. Wiesz, o co chodzi?
A no tak.
Rozumiesz?
Aha.
No. A siedząc tak przysypiać, to wiesz, boli wszystko. Wiadomo, nie? I wie.
Wiesz co, bo interesuje mnie taka rzecz, jak się zmienia to patrzenie na moralność wtedy, kiedy jest się w potrzebie uzależnieniowej, a kiedy się w tej potrzebie nie jest. Na przykład mówiliśmy o tym, że osoby uzależnione gotowe są do tego, żeby się posunąć do tego stopnia, żeby sprzedać swoje własne ciało.
No co mi się zdaje, no...
A jak to wygląda w relacjach partnerskich osób uzależnionych? Czy jeżeli jest chłopak i dziewczyna,
Ja ci powiem, Jacek, <clears throat> widzisz, czy są. Ja ci taki przykład mówię, że są, bo znam osobę, która tak zrobiła, nie? Że się sprzedała, nie?
i to była kobieta czy mężczyzna?
No kobieta.
Aha.
Dlatego ci mówię, że są, tak? Że trafiłem. I wiesz, ale nie wiem jak każdy, no nie jestem w stanie powiedzieć, jak to wygląda u każdego.
Ale jak to wygląda w relacji partnerskiej? No, mamy tych twoich znajomych.
Słuchaj, ja ci powiem, tak jak, no tak, tak jak ja nieraz już dużo widziałem właśnie, tak jak mówisz, to powiem ci, no, jedni są, że są wierni, drudzy są, że nie, że kłamią i chodzą na boki.
Tam jest chłopak i dziewczyna.
Widzisz. Jedni są znowu, że wierni, a jak go zamkną, to ona od razu idzie z innym. I wie.
Chodzi mi o to, czy są sytuacje w takim związku partnerskim osób uzależnionych, gdzie mężczyzna toleruje to, akceptuje to, że kobieta w ten sposób zdobywa pieniądze.
A to nie wiem, nie jestem w stanie tego powiedzieć.
A jeżeli chodzi o tę parę, która śpi koło ciebie, czy to nie jest taka sytuacja, że kobieta zarabia właśnie w ten sposób na potrzeby tego mężczyzny?
Słuchaj, Jacek, wiesz, to już nie wiem, jak ci to powiedzieć. No ona robi tam jemu pieniądze, ale nie robi zawsze, wiesz, tam się kłócą, to tak wygląda, wiesz, no wygląda, że on ją goni, żeby robiła, nie? Ale wiesz, powiem ci, że nie interesuje mnie właśnie takie coś, wiesz?
Aha.
Ja tam siedzę, gadam z nimi, ale ja się tym nie interesuję, wiesz. Nie jestem w stanie ci na to powiedzieć, jak to.
To też tak myślę, że być może po prostu jesteś skoncentrowany tylko i wyłącznie na swoich potrzebach, że być może właśnie uzależnienie powoduje, że nie patrzysz na boki, nie patrzysz, jakie problemy mają inne osoby, tylko koncentrujesz się na swoich własnych zmartwieniach.
Tak, dokładnie, to jest prawda. No widzisz, no tak robi, każdy tak praktycznie robi, tak?
Czy z tego wniosek, że osoba uzależniona jest osobą mniej współczującą?
Nie wiem. Czy mnie współczuję?
Innym. Jak widzisz małe, głodne dziecko z muchami w nosie, z brzuszkiem wystającym, to ci jest żal czy nie wtedy?
Innym? No nie wiem, nie jestem w stanie ci powiedzieć, ale ja, no ja ci powiem, że współczuję, no.
Współczujesz.
No pewnie, mimo to. A druga rzecz, zawsze byłem tak, że zawsze miałem przecież na... Dziecko mam na wychowaniu, nie? To na dziecko muszę zawsze mieć, nie?
<laughs>
No.
Jak ma na imię to dziecko?
No. Patryk.
<laughs> Dzięki, Irokez.
<laughs> Dzięki.